Co dzisiaj kupiłam? Pomadkę. Oj. Um, Lip Balm Cherry. Naprawdę piękny zapach. Nie koloryzuje, ale y, no dodaje trochę blasku. E, to nie dzisiaj kupiłam, ale też bardzo piękne moim zdaniem. Za trzydzieści sześć rupii, czyli trzy złote. Ono w Polsce za prawie, prawie trzydzieści złotych. E, więc opłaca się tutaj kupić. Mm, dwie takie baterie. E, bateryjki. I naj, najlepszy mój zakup, czyli taki, z którego się najbardziej ucieszyłam. Walkie-talkie. Akurat dla Bubu, bo nie było innego, ale piękne. Będę dzisiaj odpakowywać. Odpakowujemy. Ogólnie made in China, China, czyli robione w Chinach. To jest tak. E, tutaj jest taki guziczek, że naciskasz i e, mówisz. Tutaj właśnie zdobywa się speaker, czyli mówisz e, i jednocześnie możesz słuchać. Tutaj jest power on off, czyli włączasz i wyłączasz. Tutaj jest taka lampeczka, a tutaj masz właśnie taką mm, baterię. Mam nadzieję, że mi się udało ją kupić. E, ogólnie to są inne jakieś dziwne labubu, czy tam lafufu. Naprawdę ładne. Zacznę powoli odpakowywać, chociaż nie wiem, jak to się robi. Jest tak zapakowane. Okej, dobra. I w tym jeszcze jest takie coś jakby e, jest ze, taki mały śrubokręcik. Najpierw wyjmę walkie-talkie. A i nie mówiłam, są zaczepki takie. Tylko takie delikatne. Jak widzę. Wszystko pla- plastic fantastic, więcej nic nie ma. E, to jest wszystko to jest wszystko plastic fantastic. Naprawdę. Dobra. Będziemy... Mm, dobra. Dajcie mi chwilkę. Ciężko. Za chwilę pokażemy. Naprawdę. Serio. Jest w środku bateria. Ja cię. Chodzi chyba o to, że mam włączyć czy coś. Nie mam bladego pojęcia, jak to się wyciąga, robi, w ogóle nic. No nie wiem, to chyba powinno działać.
Działa. O ja pier... Dobra, dobra, tutaj się zaczyna. Ja cię kręcę, to działa. Dobra, zakręcam. Dobra, to już y, mamy. Teraz to. Dobra, opakowałam. Wiem, o co z tym chodzi teraz. Muszę zdjąć tą jakby baterię z plastiku. Tutaj mamy... Dobra, wzięłam już, sobie poradziłam. Próbuję odpakować. <laughs> Bardzo trudno jest odpakować, to jest ogólnie robione w Chinach, więc naprawdę... Mm, teraz patrzcie na to. Mm, będziemy robić, czy to w ogóle działa. O, tu takie gówno chińskie. Na razie nie działa. Dobra, udało mi się, włączałam. Więc działa. Teraz będziemy zakręcać, tylko najpierw jeszcze to dobrze, kurczę, włożę. Um, dobra. Dobra, ogólnie działa. Włączamy. Halo, halo, halo. Halo, halo, działa. Działa, działa, oje.
Działa!
O jacie, działa.
A ja.
Mega kuńskie, mega chińskie gówno, ale naprawdę działa. Halo, co mówię, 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 mówię. Działa.
Stacja znaczy spotkania.
Tatia? Tato, tato, może, może.
Dyry, dyry.
Lara. Naprawdę mega chińskie gówno. Nie wiedziałam, że to będzie działać. Taki dziwny śrubokręcik w zestawie.
Gówno.
E, takie małe główienko. Ale dobra, nie będę komentować. E, to było za trzysta dziesięć rupii. A to było za trzydzieści sześć rupii. Takie dwie, no to wiadomo. Można sobie zobaczyć jeszcze raz. Działa. <laughs> Oh my god, nie wiedziałam, że to będzie działać. Myślałam, że to nie będzie działać lub coś. To jest naprawdę takie chińskie gówno. Sorki. Eee, no wi- widać, że to działa. Mówię, mówię, mówię. Mówię, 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 musi działać. Działa.